Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. No, następny dzień mamy i tak to leci nieubłaganie. Moja stylówka dzisiaj w kolorze niebiesko-czarnym i odważyłam się dzisiaj założyć mój wisior. To jest ta seria biżuterii pierwotnej. Tutaj jest taki turkusowy kamień opleciony w metal na rzemieniu w kolorze metalowym. No już widzę jego mankament, bo się bardzo odwraca. Nie wiem, coś tutaj źle powiesiłam, albo jest po prostu za ciężki, ale ogólnie da się przeżyć. Tak wygląda na kawałku drewna i do tego mam układankę czarną, tą szyfonową. Miałam iść pierwotnie w białej bluzce, ale była za grzeczna i nie pasował ten wisior do niej, więc założyłam czarny golf. No, do czarnej spódnicy, żeby nie było za dużo kolorystyki. No i co ja Wam dzisiaj mogę pokazać? Pokażę Wam, co znalazłam wczoraj na śmietniku. To jest znak, moi drodzy. Jak wiecie, ja tam jestem dość mocno zakręcona na punkcie duchowości, aniołów, dobrej energii, Matki Boskiej, Boga ogólnie rzecz biorąc wszechobecnego. Nie nazywam go jakoś specjalnie, po prostu wiem, że jest. Wiem, że się mną opiekuje. I nawet wczoraj jakieś takie głosy zaczęłam słyszeć i nie wiem, czy ja już po prostu wpadam w psychozę, czy po prostu ktoś do mnie mówi gdzieś tam z góry, z wszechświata, jakiś głos taki bosko-anielski. Słyszę, nie martw się, wszystko będzie dobrze, zawierz i wierz, bądź pełna wiary. No i z tymi słowami też do Was przychodzę, bo tak mnie jakoś to ruszyło i to właściwie było takie dziwne, bo to było na środku rynku w Katowicach. Ja taka szłam zmartwiona, oczywiście moje paranoiczne myśli się gdzieś tam kłębiły, <clears throat> dużo pesymizmu mi się włączyło i nagle usłyszałam ten głos. I jestem za niego wdzięczna, dziękuję ślicznie, że ta moja duchowość w ogóle gdzieś się kontaktuje z wszechświatem. No i jeszcze dostałam znak po drodze. Znalazłam go troszkę wcześniej, niż usłyszałam ten głos, ale się z Wami podzielę moim znaleziskiem. Znalazłam obraz anioła. On nie jest skończony, ale mnie urzekł. Popatrzcie.
Coś takiego leżało na śmietniku. Takie piękne pióra anielskie. I miałam go zostawić i mówię, jak będę wracała, to go wezmę. Ale znowu jakiś głos słyszałam, który mówił, nie, zabierz go, bo jego już nie będzie, jak wrócisz. <laughs> I zabrałam i szłam z tym obrazem przez całe miasto i niosłam go. Ale byłam bardzo szczęśliwa, że go znalazłam. A druga rzecz, którą wczoraj robiłam, to obraz. On jest w takiej kategorii też troszkę duchowości, ale takiej troszkę innej niż... Znaczy to też jest wibracji. Nie jest to katolicki obraz, nie jest to mój autoportret. To jest symbol Matki Ziemi, bogini płodności i obfitości i namalowałam go w kolorach czakr. To jest mój pierwszy obraz, który namalowałam. Siedziałam na nim do północy. Andrzejek mówi, no chodź już spać, no chodź już spać, zostaw to. Ja mówię, nie, ja to muszę skończyć. No skończyłam go wstępnie, bo wymaga jeszcze jakichś tam poprawek. Sekł sobie, schnął sobie przy kaloryferze i tak mi wyszedł. Nie wiem, czy to jest ciekawe, czy nie. Tu w okolicach łona jest taka spirala. To jest symbol spirali życia. I tak wygląda. On jest gdzieś taki 50 na 60 cm, dość żywej kolorystyce. Też go namalowałam w formie tak jakby mojej terapii, koloroterapii i troszkę, żeby wyciszyć myśli. I tak wyszło. No, mam nadzieję, że się Wam podoba. On jest na płycie namalowany, który znalazłam oczywiście na śmietniku. I no i taki to trochę, nie wiem, dzieło, bohomas, ale mi się podoba. I jeszcze znalazłam na śmietniku, jak szłam, taką uroczą figurkę dziewczynki z chłopczykiem, z koszyczkiem. To jest chyba doniczka, bo jest ciężka. Myślałam, żeby ją jakoś przerobić na jakąś lampkę, ale albo świecznik, ale jest za ciężka i stwierdziłam, że nie będę z nią nic robić, tylko ją pomaluję.
I jak ją pomaluję, no to wsadzę jakiegoś małego miniaturkę kwiatuszka i będzie stał na moim parapecie. Taki fajny coś. <laughs> Dzieciątka takie. Ja dzisiaj troszkę mówię, <clears throat> zachrypnięta wczoraj, właściwie przedwczoraj, napiłam się soku z kapusty, bo robiłam surówkę z kapusty. Wiem, że na mnie źle działa, ponieważ mam po nim biegunki, ale specjalnie go wypiłam właśnie, żeby troszkę przeczyścić jelita. Ale nie spodziewałam się, że gdzieś coś się porobiło w moim organizmie, że dostałam alergii takiego wstrząsu, że nie mogłam oddychać, miałam zaburzone ciśnienie, musiałam się położyć. Oczywiście biegunka też później wystąpiła, ale w pewnym momencie myślałam, że się przekręcę. I ten mój atak alergiczny tak mocno wpłynął na mój organizm, że momentalnie straciłam odporność i zaczęło mnie boleć gardło. <clears throat> I czuję po prostu dzisiaj, że ten mój głos jest taki nie do końca mój. Mam nadzieję, że się nie rozchoruję bardziej. To jest takie, myślę, że przeziębieniowe. Nie podejrzewam u siebie żadnego wirusa. Nie mam gorączki. No i właściwie nic mi się nie dzieje, więc jest ok. No tylko to gardełko mnie tam troszkę pobolewa. No. I gdybym się nie pojawiła w najbliższym czasie, moi drodzy, to znaczy się, że jestem po prostu przeziębiona i muszę odpocząć. I tak to mniej więcej wygląda. No i co? I dzisiaj, co ja dzisiaj będę jeszcze robić? Aha, kończę moją lampkę aniołka. Nie wiem, czy to będzie lampka, ale pokażę ją Wam później. Któraś z pań mnie prosiła o filmik z suplementami na stawy. Dobrze, zrobię. I zrobię też, już chyba kiedyś miałam to zrobić, tylko mi jakoś tak wypadło to z głowy, że <clears throat> na kręgosłup, jak dbać o kręgosłup i co stosować, kiedy już boli. No ale to też troszkę czasu wymaga, bo chciałam to zrobić z ćwiczeniami i teraz nie wiem, czy zrobić najpierw teorię, a później ćwiczenia, czy to wszystko razem połączyć. Może zrobię jako dwa odcinki, żeby Was nie przemęczać jakąś dużą, dużą ilością filmów, czy się długości filmów. Chyba lepiej jak są krótkie i możecie je szybciutko sobie obejrzeć. No to tyle chyba. Lampki Wam na razie nie pokażę.
Może jutro, nie wszystko naraz. <laughs> Jest kolorowa i nie wiem, czy to będzie lampka, czy będzie patera, bo lampek już trochę zrobiłam ostatnio i Andrzejek się w końcu wziął do pracy <clears throat> i zaczął mi montować kable, także lampki są prawie gotowe. <laughs> Bo tak to wstały tylko i zdobiły, ale nie świeciły. No, także to tyle, moi drodzy. Życzę Wam oczywiście miłego dnia. Wczoraj przyszły jakieś dziwne, jeszcze jak słuchałam telewizji, tak kątem ucha, bo coś tam Andrzejek słuchał o tych zawirowaniach geopolitycznych, o tych przygotowaniach wojennych na Ukrainę. No, powiem Wam, że no, troszkę mnie to zastanowiło i nie wiem, co będzie, ale chciałabym Wam powiedzieć, żebyście się nie martwili, nie bali, bo nie wiemy, co będzie, może będzie dobrze, a nie ma sensu, żebyście się martwili na zapas, bo tylko Wam to pójdzie na organizm. Bądźcie dobrej myśli, zaufajcie boskiej miłości, że to się jakoś rozwiąże i afirmujcie o pokój, <laughs> żeby ci ludzie, którzy tam mieszkają, też się nie bali, też nie cierpieli i ta Ukraina biedna, żeby jakoś się obroniła przed tymi dziwnymi wydarzeniami, które nadciągają. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i też myślę, że jak będziemy myśleć pozytywnie, to też gdzieś damy sygnał do wszechświata, żeby to się skończyło pozytywnie. No to tyle, już nie przedłużam. Życzę Wam miłego dnia. Dzisiaj w Katowicach ma być troszkę cieplej, więc ubierzcie się tak, żebyście się nie przegrzali po tych mrozach. Wczoraj też jeszcze widziałam pogodę i pokazywali Ateny całe w śniegu. Ja byłam w Grecji 2 czy 3 razy i no, Ateny mi się kojarzą z gorącem, 40 stopni, upał, pragnienie, <laughs> a tu nagle śnieg i biało. Ale krajobraz był bajkowy, no naprawdę wyglądało to przepięknie. Jak macie możliwość, to sobie pooglądajcie w internecie, jak wyglądają Ateny zimą. Zaśnieżone. Rzadki widok. No, to tyle. Jeszcze raz miłego dnia. Bądźcie zdrowi, bądźcie spokojni. Pozdrawiam serdecznie.